Witam Cię serdecznie na moim kanale i zapraszam na przegląd nowości z katalogu Oriflame numer trzy. Już taki katalog ósmomarcowy, co prawda zaczyna się ósmego lutego, no ale jeżeli chcemy kupić jakieś, zrobić jakieś zakupy <laughs> na Dzień Kobiet, no to oczywiście sobie albo innym, no to oczywiście już trzeba nieco wcześniej o tym pomyśleć. Serdecznie witam jeszcze raz nowych subskrybentów również, którzy, osoby, które przybyły na, na mój kanał jako subskrybenci. Przypominam, że na dole pod filmikiem w opisie są przydatne linki, to znaczy jeżeli nie jesteś klubowiczką, no to możesz się zarejestrować przez ten mój link, ewentualnie kupować produkty z linku zakupowego bez konieczności rejestracji. Ale przechodzimy do nowości, jest ich troszkę. Przede wszystkim no, będą nowości dla kobiet i nowości zapachowe, no bo o to głównie tutaj <laughs> chodzi przy okazji takich świąt. I oczywiście na okładce w katalogu numer dwa mogliśmy, mogłyśmy kupować próbeczki nowego zapachu, nowej wody perfumowanej Love Potion Sensual Ruby, czyli zmysłowa, zmysłowa czerwień. I tutaj proszę bardzo, już opakowanie tej, tej wody perfumowanej jest już ze mną i za chwilę odpakuję. Natomiast warto pamiętać, że jeżeli ktoś kupił próbeczkę tej wody w katalogu lub zamierza kupić <laughs> próbeczkę tej, tej wody w katalogu numer dwa, to później samą wodę perfumowaną będzie można kupić o piętnaście złotych niżej, tak? Co ma, co ma e, znaczenie oczywiście swoje, jeżeli komuś przypadła do gustu ta, e, ta woda perfumowana. E, Jest cała gama wód perfumowanych Love Potion. Ja przypomnę tylko, jakie one są, ponieważ y, lubię je, <laughs> zwłaszcza jedną, i mam cały, cały przekrój. Przede wszystkim jest Love Potion, tak? Czyli ta pierwsza, pierwsza, która się pojawiła. Y, Jest tutaj czekolada, jest tutaj imbir, są również tutaj cytrusy. Następna, ta akurat jest moja taka ulubiona i <laughs> uważam, że, są, że jest po prostu najpiękniejsza buteleczka, flakonik, jeśli chodzi o tę, o tę wodę, czyli Love Potion Secrets. I tutaj mamy również czekoladę, ale czekoladę białą, białe truskawki i białe kwiaty. I uwaga, nie wiem czy wiesz, ale w między W międzyczasie, na przestrzeni ostatnich kilku lat pojawiała się również loda, <laughs> woda perfumowana Love Potion Midnight Wish, czyli takie no, życzenie o północy wypowiedziane, w ten sposób można to nazwać. I tutaj miał, miał, miałyśmy, są nuty zapachowe kandyzowanych wiśni, takie słodkie, słodko-gorzkie nuty kawowe, i drzewo piżmowe chyba, jeśli, jeśli dobrze, jeśli dobrze pamiętam. Także dużo się, dużo się działo, jeśli chodzi o te wody perfumowane Love Potion. A teraz mamy Love Potion Sensual Ruby i chwila szelestu będzie. Pudełeczko, opakowanie jest przepiękne. Proszę bardzo, tutaj już od folia <laughs> zdjęta i uroczyste otwarcie nowego, nowego zapachu Oriflame. I zobaczmy, jak on wygląda. Proszę bardzo. Zbliżona, zbliżona buteleczka, wygląd buteleczki do tej, do tej pierwszej. Proszę bardzo, tutaj można sobie porównać. Ta jest taka, <laughs> czyli Love Potion, ta pierwsza jest taka, flakonik jest bardziej przezroczysty, co myślę widać, troszeczkę światło prześwieca przez ten flakon. Natomiast tutaj mamy taki mat w takim śmietankowo-malinowym od, odcieniu. I zapach, nuty zapachowe tutaj są jakby po raz pierwszy też w Oriflame. Są tu nuty zapachowe tak zwane gourmand, czyli mm, to jest oczywiście z francuska. Ja nie omieszkałam znaleźć <laughs> w internecie tłumaczenie i wytłumaczenie tego. To jest w ogóle bardzo taka w ostatnim czasie popularna nuta zapachowa w, w perfumach. Gourmand to jest łakomczuch, smakosz, tłumacząc dosłownie. Natomiast to jest taka specjalna nuta zapachów takich związanych ze słodkościami, słodyczami i smakowaniem życia. Czyli tam jest i wanilia, i nuty cukierków różnych, pralinek, gumy balonowej również mogą być, czyli słodki, słodka taka sama przyjemność. I w tej naszej Oriflame'owej wodzie Love Potion Sensual Ruby jest również czerwone, są również czerwone owoce jagodowe i rubinowa czekolada i drzewo cedrowe w tym naszym nowym, najnowszym zapachu w wodzie perfumowanej. I ja tutaj wypróbuję, oczywiście po zdjęciu, <laughs> po zdjęciu tej czapeczki, tak to nazwijmy, woda troszeczkę inaczej wygląda, ale, ale dalej jest fajna. I tu wypróbuję już na moim papierku do testowania, może w ten sposób, bo jednak jestem praworęczna, a nie leworęczna. I zobaczymy, czy podbije moje serce bardziej niż <laughs> Love Potion Secrets. No jest... Kurczę, te Love Potion <laughs> wody coś w sobie mają. Ciepła, ale tutaj no te owoce, czerwone owoce, bo tutaj czerwone owoce, czyli różne, tak? I malina może być i czerwona porzeczka. One dodają trochę takiej lekkości tej, tej wodzie. Bardzo, no y, Dla mnie zapach jest, no dla mnie jest y, pierwszy, pierwsze zetknięcie z, taki, z tym zapachem właśnie w ten sposób zaaplikowanym na papierku dla mnie jest y, bardzo, bardzo y, przyjemne. Ja lubię wody kwiatowe, y, lubię zapachy, y, gdzie są owoc, również owoce, przede wszystkim cytrusy, ale tutaj y, te czerwone owoce, prawdopodobnie jest tutaj też troszeczkę porzeczek, więc dają taką, dodają takiej lekkości, nie jest ten zapach przytłaczający, zbyt słodki, ale oczywiście jak każdy zapach rozwija się z czasem i później prawdopodobnie będą pojawiały się kolejne nuty, te cieplejsze, te cięższe nieco. Natomiast dla mnie ta, ta, ten, ten zapach jest w pierwszym zetknięciu bardzo, bardzo przyjemny i dla mnie jest no fajny. Ale yy, przypominam tylko, że jeżeli kupiłaś próbeczkę tej wody, tego zapachu w katalogu dwa, to cena w katalogu numer trzy tej wody yy, będzie nieco mniejsza, czyli nieco, czyli zamiast siedemdziesiąt dwa to pięćdziesiąt siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, czyli o piętnaście złotych tańsza. I przechodzimy na następne, na następne strony i następne nowości. I tutaj, no tak jak zwykle chciałoby się powiedzieć, ale, ale to jest przyjemne, to są przyjemne takie gadżety w cudzysłowie, przyjemne kosmetyki. Przyjemne jest to, że w Oriflame przy okazji właśnie różnych świąt pojawiają się takie okazjonalne zestawy, jak na przykład ten Springtime Stroll, tutaj akurat już z angielska <laughs> nazwa, czyli to jest taka wiosenna przechadzka i tak jak już tutaj widać na, na opakowaniach tych, tych kosmetyków i z nazwa to, co sugeruje, czyli wiosenna przechadzka i tutaj mamy zapach kwiatowy wiosennej, wiosennej łąki. Mydełko również jest, czyli jest płyn do kąpieli, mydełko i krem do rąk w podobnych nutach zapachowych. I ja tutaj już pokazuję mydełko, które jest prześliczne, <laughs> po prostu cudny taki właściwie różowo-morelowo-łososiowy kolor. Przepiękne. Tutaj mamy taki nasze kółeczko oriflame'owe, a tutaj mamy po prostu kwiat, sam kwiat, może mak, <laughs> chociaż nie, mak jest delikatniejszy. No jakaś peonia, nie wiadomo co, w każdym bądź razie symbol jest kwiatowy. Zapach jest delikatny, zapach jest bardzo delikatny, jeśli chodzi o mydełko. Ja jeszcze tutaj wypróbuję, może naj, najrozsądniej będzie wy, wypróbować ten krem do, do rąk w kolorze, w kolorze takiego bardzo delikatnego różu.
I podobnie jak mydełko, ten zapach, który jest w tych produktach, jest bardzo, jest bardzo delikatny, kwiatowy, taki sub, subtelny bardzo, co może mieć swoje, swój atut, nie będzie się gryzł za bardzo z innymi zapachami, jeżeli zastosujemy, a zaaplikujemy sobie na, na skórę. I jeszcze sprawdzę ten. Podobnie jest, czyli wszystkie, wszystkie te produkty, wszystkie te kosmetyki z serii Springtime Stroll, czyli <laughs> wiosenna przechadzka, wiosenny spacer, kwiatowa seria pielęgnacyjno-kąpielowa o delikatnym zapachu. Także na to zwracam uwagę, ponieważ są osoby, które bardzo nie lubią intensywnych zapachów. Tutaj ten zapach jest delikatny, komplet wygląda przecudnie i możemy kupować w cenie, w cenie, w cenach promocyjnych wprowadzających, czyli mydełko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, płyn do kąpieli i sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście ceny katalogowe podaję, krem do rąk. dwieście pięćdziesiąt mililitrów, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o ten płyn do, do, do kąpieli. I kolejne, kolejna taka troszeczkę nowość, nie nowość, w takiej promocji również wiązanej, to znaczy jeśli kupisz, yy, zrobisz zakupy z tego, z tego katalogu za sześćdziesiąt dziewięć złotych, to ampułki peptydowe będzie można kupić za siedemdziesiąt dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, co jest dużą y, promocją, ponieważ re-, cena regularna ampułek peptydowych y, z serii Novage Proceuticals to jest sto czterdzieści pięć złotych. Ale nowość jest nie tylko, że <laughs> z tego powodu, że jest to promocja jakaś specjalna, taka katalogowa, ale również z okazji Dnia Kobiet jest takie pudełeczko, które ma obwolutę dodatkową, taką prezentową. Także to jest sympatyczne, ale oczywiście najsympatyczniejsza tak naprawdę z tego wszystkiego jest cena również tego, tego produktu. I tutaj już o, w ten sposób pokażę. Obwoluta jest na, na pudełeczku. Natomiast ampułki peptydowe, najczęściej rozmawiamy o witaminie, o roztworze witaminy C, tak, bo przebarwienia, ten roztwór właściwie od najmłodszych, od, jeżeli nawet jesteś młodą osobą, możesz oczywiście <laughs> korzystać, więc to jest taki najpowszechniejszy i najłatwiejszy jak gdyby do, do użycia preparat, jeśli chodzi o te preparaty Proceutica, Novage Proceuticals Oriflame. Później oczywiście króluje, króluje retinol dla dojrzalszych pań, ponieważ no, działa dobrze przeciwzmarszczkowo i ujędrniająco. I tutaj mamy produkt, który również jest dedykowany, czyli ampułki peptydowe. Roztwór peptydowy pół procenta. I tutaj zaraz pokażę na, który w sposób natychmiastowy napina skórę. Jedna ampułka, jedna ampułka jest na jeden dzień, pół ampułki rano, pół ampułki wieczorem. Tutaj mamy specjalny, specjalne urządzenie, żeby tę ampułkę szklaną przełamać w sposób bezpieczny, a następnie zamknąć ją takim koreczkiem. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem ampułek na tygodniową, intensywną kurację odmładzającą, której celem jest y, takie szybkie napięcie skóry twarzy, poprawa owalu twarzy, ujędrnienie, uelastycznienie, napięcie. Ja ampułek peptydowych jeszcze nie korzystałam z nich. <laughs> Jest teraz promocja, więc pewnie znajdą się w moim pierwszym zamówieniu w katalogu numer trzy, bo ponieważ po tak niskiej cenie ich nie było po prostu, więc yy, korzystałam z witaminy C, z retinolu, z ampułek peptydowych jeszcze nie. Także zapraszam również Ciebie i zachęcam do zapoznania się z tym produktem, ewentualnie zasygnalizowania również, jeżeli masz klientki, klientkom po prostu zwrócenia uwagi, że, że jest to promocja bardzo, bardzo duża. Kuracja jest tygodniowa. Jeżeli chcemy iść do gabinetu kosmetycznego i poddać się jakiejś kuracji odmładzającej, yy, ujędrniającej, na, napinającej yy, naszą, naszą skórę na, na twarzy, na szyi, na dekolcie, no to jeden pojedynczy zabieg kosztuje kilkaset złotych. Tutaj za siedemdziesiąt dwa w cenach katalogowych, czyli dla nas klubowiczek za około pięćdziesiąt osiem złotych, mamy kurację tygodniową. Na to, na to zwracam uwagę. Oczywiście informacje takie bardziej szczegółowe o ampułkach peptydowych warto sobie znaleźć na stronie internetowej albo sięgnąć do tego przewodnika Novage, albo sobie w, w formie wirtualnej poprzeglądać, zapoznać się z tym na stronie, na stronie Oriflame. Oczywiście w tym przewodniku dużo więcej różnych innych y, rzeczy, czyli cała, cały zestaw y, wszystkich serii Novage, Novage Proceuticals. Dobrze, i następna, następna nowość, yy, bardzo dobra nowość, to jest, to jest na stronie piętnastej, bo oczywiście nowości yy, pojawiają się przede wszystkim na tych pierwszych stronach i mam na, yy, na myśli tutaj oczywiście płyn do kąpieli i do mycia rąk w jednym z serii Essence, no to to nie jest nowość, ale bardzo miło <laughs> i cieszy, że Oriflame powraca do opakowań takich uzupełniających, tak? Czyli nie musimy kupować, nie musimy kupować za każdym, jeżeli lubimy dany, dany kosmetyk, a jeśli chodzi o Essential, to one są do, po prostu doskonałe, a jednocześnie te flakony, buteleczki, w którym e, są, są przepiękne i naprawdę wielo, wielorazowego użytku i no ja bym powiedziała, że wręcz jest grzechem wyrzucać później tę, tę butelkę do śmieci po prostu. No ona spokojnie dwie czy trzy, dwa czy trzy takie wkłady przeżyje. Więc y, bardzo cieszy fakt, że tutaj możemy kupować y, z tej serii Essence y, o zapachu lemony i werbe, lemony, <laughs> cytryny, tak? I, i werbeny y, wkład do, do, do tego płynu do kąpieli i do, i do mycia rąk. Cena, jest różnica w cenie oczywiście również i proszę tutaj zerknąć. Mydło do rąk w buteleczce dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, wkład dziewięćdziesiąt, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli sześć, sześć złotych. Także warto sobie to zakupić, jeżeli używasz. No ja z tej serii Essence to mam w kolorach tęczy te, te wszystkie płyny, ponieważ jeżeli się pojawiają w, w promocji, a ostatnio były też w takich parkach, zestawach z balsamem do, do ciała, no to ja to po prostu kupuję, bo je lubię, a poza tym te butelki mi się bardzo podobają. I krótki sygnał jeszcze, <laughs> że nie nowość, ale prawie nowość, czyli to, co się pojawiło w, w zimowych katalogach, czyli piękny taki zestaw tych mydełek y, również w tej tonacji y, zapachowej, więc tutaj sobie można zrobić piękny, piękny komplet dla siebie na Dzień Kobiet, albo nie czekając na Dzień Kobiet, no albo zasugerować, yy, przypomnieć klientce, że, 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 że takie coś jest, taka okazja jest. I przechodzimy dalej i uwaga, uwaga, strona dwadzieścia siedem, pędzę już do tej strony, tutaj kartkuję i w katalogach tych naszych klasycznych, regularnych, głównych, e-katalogach czy tych papierowych, pojawiają się, jeżeli pojawiają się od czasu do czasu takie zajawki naszej biżuterii Norrsken, ta, która jest w odrębnym katalogu w ogóle zawarta i te katalogi zmieniają się co kilka miesięcy. Teraz wchodzi e, za moment już w katalogu numer trzy kolejny, kolejny katalog wiosenny i tutaj sygnalizuję. I z tego katalogu, w katalogu naszym <laughs> podręcznym, jest zajawka, taka promocja biżuterii z, z kamieniami półszlachetnymi. Tutaj są akurat cyrkonie i tygrysie oko. I ja mam, mam do pokazania jedną z tych, z tych rzeczy. Uwaga, uwaga.
Będę, <laughs> będę pokazywać. Mam do pokazania bransoletkę. Motyw ten ozdobny pojawia się um, również w naszyjniku i w kolczykach, także wszędzie jest taki sam, wszędzie jest tygrysie oczko, tygrysie oko i cyrkonie. Uwaga, cyrkonie, a nie mm, szklane jakieś y, paciorki. To jest istotne, ponieważ ta seria, y, to tygrysie oko jest tutaj duże w tej bransoletce y, i cyrkonii jest również sporo. Mosiężna, platerowana mosiądzem. Ja tutaj może o w ten sposób ją pokażę i zaprezentuję na swojej dłoni, ręce. Tak wygląda. Jeżeli na przykład miałabym taki sweterek, który miałby obciskający mankiet, to ona, ta, ta bransoletka wyglądałaby również doskonale jako, bo jest dosyć taka duża, solidna, wyglądałaby również doskonale założona na, na sweterek na przykład. Natomiast no, jest przepiękna, jest to, jest to no, bardzo elegancki zestaw, krótko, krótko mówiąc. Wymiary są podane w katalogu tej bransoletki, zresztą wszystkich tych, wszystkich tych produktów. Ja zachęcam, żeby nie przegapić, żeby sobie zakupić katalog, albo przynajmniej ten Norrsken, albo przynajmniej przejrzeć online, jak będzie już dostępny ten e-katalog Norrsken. Cena bransoletki promocyjna w tym katalogu sto siedemdziesiąt cztery złote, regularna dwieście dwadzieścia cztery, czyli około pięćdziesiąt złotych taniej, jak zresztą pozostałych również produktów i naszyjnika, i kolczyków. One, każdy z nich jest w cenie, w cenie promocyjnej. Zwracam na to uwagę, jest przepiękny po prostu ten, ten zestaw, który też pojedynczo, produkty możemy kupować pojedynczo. I w temacie biżuterii dalej, dalej jesteśmy. Tutaj sięgnę <laughs> ręką na swój podręczny stolik. Na stronie dwudziestej ósmej kolejna taka promocja, czyli jeśli wydasz sześćdziesiąt dziewięć złotych z tego katalogu, to taki zestaw siedmiu par kolczyków będziesz mogła kupić za dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć w cenach katalogowych. I tutaj troszkę tych kolczyków, tak jak mówię, siedem par jest. I już je tutaj otwieram i prezentuję.
One są zawsze tak ładnie zapakowane. Proszę bardzo. I uwaga, tutaj są kolczyki siedem, siedem par i tutaj są kolczyki i w kolorze srebra, tak zwanego, i w kolorze żółtego złota, ale również są kolczyki w kolorze różowego złota i to jest ta, ta parka tutaj na, na, na górze. Bardzo popularne są tego typu zestawy, ponieważ no, dzięki, <laughs> dzięki nim możemy bawić się stylizacją i codziennie właściwie jakiś element sobie wymienić w naszej, w naszej biżuterii. Delikatne, pasujące później do właściwie każdego naszyjnika albo bez naszyjnika i właściwie do każdej stylizacji, i biurowej takiej, i, i na co dzień. A zresztą w zimę no nie biegamy zwykle z długimi kolczykami zawieszonymi czy długi, dużymi klipsami zawieszonymi przy uszach, także takie, takie drobiazgi myślę, że będą bardzo, bardzo, bardzo takie przyjemne. I z nowości, z nowości z tego, z tego katalogu to już tyle, natomiast są też oferty, na które ja stwierdziłam, że zwrócę uwagę, te tak zwane dla biznesu, czy dodatkowe oferty klubowe, nie, nie dla klientek, tylko dla klubowiczek. I to jest, oczywiście też jest zapach, są dwa zapachy. Jednego nie mam, więc o nim nie powiem, to jest Eclat Style dla panów. Tego zapachu nie mam, ale mam przepiękny, bo jest przepiękny i zapach, i, i flakon. Possess Absolute, tam jest z nutami owoców granatu, oczywiście tych, tych, tych flakoników Possess jest i odmian jest kilka już. Ten jest jakby nowością, był ostatnią. I w momencie, jeżeli kupujemy dwa takie flakony, to cena za jeden będzie wynosiła pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dla cena, cena klubowa w ofercie tej dodatkowej klubowej. Druga woda to jest Eclat Style, ale jest jeszcze oferta dotycząca naszych suplementów diety Wellness by Oriflame i chodzi o zestawy witamin i minerałów dla pani lub pana. Można kupować taką parkę, można dwa takie, dwa takie. W każdym bądź razie, właściwie nie dwa takie, nie dwa takie, bo to jest oferta trzy plus jeden gratis. <laughs> Także jeżeli, jeżeli kupisz trzy sztuki, ostatnia będzie y, gratisowa, także zwracam na to uwagę. A inną rzeczą, inną sprawą, którą warto poruszyć, jeśli chodzi o te witaminy, o te zestawy witamin i minerałów, że, ma, że tutaj w tej jednej tabletce jest dwanaście witamin i dziesięć składników mineralnych, więc to są tabletki, które są takie no bardzo, bardzo bogate, jeśli chodzi o, o swój skład. Także w tym katalogu, w katalogu numer trzy, również w takiej ofercie promocyjnej klubowej dla biznesu, czyli trzy plus jeden yy, gratis. I w tym momencie rzeczywiście to już jest wszystko z nowości i z takich zajawek, jeśli chodzi o, o programy, które pojawiają się w katalogu numer, w katalogu numer trzy. Oczywiście tym hitem, <laughs> hitem jest nowa woda perfumowana Love Potion Ruby i ona Sensual Ruby, o, Sensual Ruby, czyli zmysłowa czerwień. I ona dołącza do tej, dołącza do tej rodzinki Love Potion, która się składa w tym momencie już z czterech, z czterech yy, zapachów. Dziękuję Ci bardzo. Jeżeli filmik się spodobał, to daj łapkę w górę, pytania w komentarzach, zawsze staram się na bieżąco w miarę odpowiadać. A jeżeli po raz pierwszy trafiłaś na, na mój kanał, to zapraszam do subskrypcji również mojego kanału. Na razie.